Jesteśmy z organizatorem gali MMA Night of Champions, Tomaszem Olszewskim. Witaj serdecznie.
Witam serdecznie.
Pierwsza twoja gala pod tą nazwą, ale tak naprawdę piąta. Powiedz, skąd się wzięło w ogóle zainteresowanie i pomysł stworzenia gali?
Stąd, że w życiu jestem trenerem, który prowadzi zajęcia z młodzieżą, trenuję taekwondo i kickboxing i cały czas przez 21 lat jestem związany ze sportami walki, a to umożliwiło mi kontakty z ludźmi i organizowanie takich imprez jak dzisiejsza gala MMA.
Od razu pytanie, czy organizacyjnie widowisko się udało i przebiegło tak wedle założenia, tak jak sobie oczekiwałeś?
Z jednej strony przebiegając gdzieś między krzesełkami, między kibicami i ringiem, starałem się zerknąć na przebieg walki, przebieg imprezy, zobaczyć na ilość kibiców, na wrażenia, na adrenalinę, ile daje ta impreza. I po rozmowach z trenerami i zawodnikami sądzę, że się udało, mimo tego, że pogoda no, zrobiła nam mocny kaprys. Było nas 814 kibiców, więc sądzę, że to jest dobry wynik na planowane 1000 osób w hali sportowej.
Pogoda pomogła, można powiedzieć, zanim niż przeszkodziła bardziej. Jeżeli chodzi o widowisko sportowe z kolei, no tutaj to w ogóle żadnych wątpliwości nie mam. Łukasz Jurkowski, który ci pomagał, spoko, możesz wyciszyć nam to zaraz, naprawdę to jest. Natomiast jeżeli chodzi o widowisko sportowe, no to nie mam żadnych wątpliwości, że to było widowisko na najwyższym poziomie. Łukasz Jurkowski, który pomagał ci przy tworzeniu karty walk, miał też nie lada problem, żeby go stworzyć, bo wiadomo, kontuzje chodzą po ludziach i 3-4 razy się ten fight card zmieniał. Ostatecznie zamiast 8 zawodników zobaczyliśmy turniej z 6 osobami. I moje pytanie jest, jak ci się udało tak znakomitej klasy zawodników ściągnąć do siebie na galę?
Jak wcześniej wspomniałeś, Łukasz Juras-Jurkowski, tak. Człowiek jest niesamowity. Poprzez tą pracę w sztukach walki, przez 21 lat bycia w tym, miałem możliwość poznania Łukasza. Nasze drogi gdzieś tam się skrzyżowały.
Ale nie w ringu.
Nie w ringu, nie w ringu. Seminarium, obóz sportowy, seminarium, obóz sportowy i zaczęło się gdzieś tam toczyć. Bardzo mocno starałem się dbać o kontakt z Łukaszem. Pielęgnowałem to latami, bo świetny trener, zawodnik również. Świetnie sobie kreuje życie i jest dobrym przykładem też dla innych, bo komentator sportowy i może być wśród młodzieży, która gdzieś tam na naszym terenie jest jaka jest i oni mogą mieć na żywo tego człowieka tutaj. I
Czyli chcesz powiedzieć, że Juras był magnesem.
tak. A tak jak wspomniałem, przez wiele lat współpracy jakieś tam zaufanie jest. Poprzez organizowanie tej gali naprawdę kawał dobrej roboty Łukasz odwalił, za co bardzo, bardzo, bardzo duże podziękowania. I tak jak powiedziałem, fajne uzupełnianie się z takim człowiekiem może dać takie imprezy jak dzisiejsza.
Mhm. Powiedzmy o tym pechu wielkim, który się dzisiaj wydarzył. Jestem ciekaw, jak to skomentujesz. No, w walce ćwierćfinałowej Marcin Mencel z Poznania Czerwonego Smoka kontra Mateusz Zawadzki z MMA Team Ełk. No, bardzo niefortunna sytuacja. Pierwsza minuta, 31 sekunda, zdaje się. Znokautowali się wzajemnie poprzez, chcieli wejść w nogi sobie. Ja powtarzałem zresztą Juras też, że nigdy czegoś takiego w życiu nie widział, a on dużo więcej widział ode mnie. Owszem, były nokauty, jeżeli chodzi o zawodnicy się nokautowali po prostu pięścią, ale nigdy w ten sposób. I powiedz, no, Mateusz z jednej strony, który był przedstawiany jako faworyt tego turnieju, no i jak, no oczywiście Marcin również, tak? Czołówka to była, jeżeli chodzi o kategorię 77 kg. Jak skomentujesz niestety tą przykrą sytuację?
Tak, to prawda, nokaut niesamowity i mogliśmy go zobaczyć u nas na gali, lecz nie życzę organizatorom takich nokautów, z tego względu, że rozbija to całkowicie piramidę ustaloną z góry, mimo tego, że dwóch zawodników wypadło do dojścia do finału. Wtedy sędziowie muszą stanąć na głowie i naprawdę dobrze dograć, żeby mimo to turniej się odbył i wszyscy byli zadowoleni. Ale z drugiej strony, tak jak Łukasz też wspomniał, Jurkowski, ile lat trenuje, ile lat jeździ i komentuje również walki, czegoś takiego nie było, więc no fakt, zdarzyło się to u nas i jest to na pewno też niespodzianka, bo jeden z zawodników był naprawdę osobą, na którego każdy stawiał, tak? Że będzie w finale, że wygra, a tu niespodzianka.
Tak, to jest MMA, można to podsumować, tu wszystko się może, to się wszystko może wydarzyć. No ale z drugiej strony można brzydko powiedzieć, że przez ten incydent również na pewno będzie głośno tej gali, nie tylko w Polsce, może i w Europie i na świecie, bo są pełno, wiadomo, programów w Stanach różnych, które przytaczają takie nokauty, pokazują takie sytuacje, więc być może się pojawisz. Chyba plus jakiś z tego.
Tak, jest to na pewno plus, no ale największy plus chyba będzie miał YouTube, gdzie oglądalność będzie wielka i wzrośnie poprzez takie filmiki. No tyle. Wiem, że zawodnicy Teraz na pewno będą musieli zadbać o zdrowie, bo zderzenie głowami to już większa opieka nad swoim zdrowiem i kontrolowanie tego, co się będzie robić. Więc tacy zawodnicy też mogą bardzo szybko wypaść, bo dzieją się różne sytuacje zdrowotne, ale życzę powrotu do zdrowia i mam nadzieję, że na następnej gali spotkamy się na tym samym poziomie, a nawet i lepszym.
Czyli będzie taka możliwość, żeby Barney, czyli Mateusz Zawadzki, ponownie się z Marcinem Menclem spotkali, a potem ewentualnie w drodze do finału z powrotem jakby odtworzyć końcówkę turnieju?
Była taka rozmowa z Łukaszem Jurkowskim i taką decyzję będziemy jeszcze podejmować. Na pewno na spokojnie, po gali, po wszystkim usiądziemy i będziemy rozmawiali na ten temat.
Z mojej strony to wszystko. Mogę tylko nadmienić jeszcze, że taką nowością, którą widziałem, no to jeszcze nie byłem na gali, na której można było wygrać samochód, bo poniekąd taka okazja była.
Tak, oczywiście. Organizowanie imprez sportowych typu gala obejmuje podstawę kibiców, więc żeby zadbać o dużą ilość ludzi, no ważne jest to, aby mieć dobry skład zawodników. Później osoby, które przyjeżdżają, tak w tym przypadku Łukasz Jurkowski, Jan Błachowicz, Krzysztof Kułak czy Damian Grabowski. Jest to elita bardzo dobrych zawodników, w tym jeden komentator sportowy, ale to jest takie 40-60% wszystkiego. Dzisiaj pogoda nam walnęła psikusa i spadł śnieg. Nie przyjechało prawie 250 osób, ale mimo tego było nas 814 osób na tej hali, a poprzez możliwość współpracy ze sponsorami mogliśmy wylosować kurs nauki jazdy, kłada i samochód.
Miejmy nadzieję, że ktoś będzie się z tego cieszył, jeździł. Wiem, że pan, który wylosował kurs, nie było mu to w ogóle potrzebne do niczego, ale może coś z tym zrobi. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli masz ochotę, oddaję ci głos. Pożegnaj się, podziękować komuś.
Dzięki bardzo za przybycie, bo wasz portal też bardzo dużo wspomaga takie imprezy. Sądzę, że jak najwięcej takich właśnie imprez mniejszych powinno mieć takie portale przy współpracy, bo dzięki temu można to rozgłośnić, można ludziom pokazać, że też możemy, że można współpracować ze świetnymi ludźmi i co najważniejsze, no, ogromne podziękowanie dla Jurasa. Dzięki bardzo.